Długi weekend. Wiktor zaprosił cię do spędzania z nim długiego weekendu. Jego samochód stoi zaparkowany przed twoim budynkiem, a ty się uśmiechasz.
Cześć.
Cześć, perełka. Czy jesteś gotowa na naszą podróż?
Kocham wycieczki, pojedę za tobą wszędzie. Nic tak nie pomaga mi się zrelaksować jak zmiana otoczenia.
Zapnij pasy i ruszajmy w drogę. Wjeżdżacie na autostradę, a Wiktor przyspiesza.
Po co ten pośpiech, Wiktor?
Po prostu popisuję się swoimi umiejętnościami jazdy.
Lubię szybką jazdę. Jedź ostrożnie. Pokaż mi, jak szybko potrafisz jechać.
Dostosowuję prędkość do twoich życzeń.
Te przebłyski jego żądnej przygód strony są tak. Niektórzy mówią, że solidni faceci są nudni. Ale ci ludzie widocznie nigdy nie spotkali nikogo takiego jak Wiktor.
Znam ten wyraz twarzy. O czym myślisz?
Jesteś pełen niespodzianek, to sekret.
Daj spokój, wiesz, że mózg i umysł to moja specjalność.
Dziewczyna ma prawo mieć małe sekrety.
Wiktor śmieje się i chwyta cię za rękę. Jedziecie pustą autostradą w przyjemnej ciszy, a ty rozkoszujesz się każdą spędzoną z nim sekundą. Gdy zbliżacie się do wybrzeża, widzisz piękny pensjonat.
Ojej, Wiktor. To jest miejsce jest takie urocze.
Cieszę się, że ci się podoba. Nie byłem pewien, czy spodoba ci się takie spokojne, odległe miejsce.
Oczywiście, że mi się spodoba.
Zostaw torbę w samochodzie. Zameldujemy się później. Pogoda jest cudowna, chodźmy na spacer.
Chodźmy.
Idziecie boso po plaży, trzymając się za ręce.
Szkoda, że nie jest na tyle ciepło, żebyśmy mogli popływać.
Zgadzam się, ale widok na morze jest urzekający.
Rzeczywiście magiczny.
Czytałem komentarze gości i wszyscy mówili, że to miejsce oferuje najlepszy zachód słońca i rozgwieżdżone niebo. Co lubisz bardziej?
Zachód słońca, nocne niebo.
To klasyk. Gdy podziwiacie ogniste niebo i piękne kolory słońca i uściski rozgrzewają cię.
Zatem już wiemy, co będziemy później robić. Z ciasteczkami i butelką szampana.
Podoba mi się, jak to brzmi.
Wiatr rozwiewa twoje włosy, ale Wiktor ostrożnie odgarnia je z twojej twarzy. Następnie chwyta cię w ramiona i przyciska usta do twoich. Wiem, że nie powinienem narzekać, skoro dopiero przyjechaliśmy, ale myślę, że tylko 2 dni z tobą mi nie wystarczą.
Bez pośpiechu zgadzam się. Zwolnij, tak jak sam powiedziałeś, dopiero co tu przyjechaliśmy.
Docieracie do końca plaży i wracacie do pensjonatu. Na wszelki wypadek zarezerwowałem 2 pokoje. Ale jeśli chcesz ze mną zostać, chcę tylko, abyś czuła się dobrze podczas tej podróży.
Cieszę się, że o tym pomyślałeś. Jesteś prawdziwym dżentelmenem. Noc spędzę w twoim pokoju, w drugim pokoju. Zanieś też moją torbę do swojego pokoju.
Od razu. Ale najpierw to, co obiecałem wcześniej. Wyciąga koszyk z szampanem i ciasteczkami. Następnie bierze cię za rękę i prowadzi na plażę. Zachód słońca jest idealnie romantyczny. Jednak Wiktor nie może oderwać od ciebie wzroku. Twoje oczy wspaniale lśnią w słońcu.
Chodź tu.
Przyciąga cię i całuje tak namiętnie, że zapominasz o wszystkim innym. Wracacie na palcach do swojego pokoju, a Wiktor chwyta cię za ramiona, gdy tylko zamkniesz drzwi. Niesie cię do łóżka, cały czas cię całując. Oboje pokazujecie, że pragniecie więcej i całkowicie się sobie oddajecie. Kiedy zasypiacie zmęczeni i przytuleni, zauważasz, że już świta. Weekend migiem się skończył i wracacie do domu.
Świetnie się bawiłam.
Ja też. Teraz twoja kolej na zaplanowanie następnej randki.
Dobrze, to będzie najlepsza randka w twoim życiu.
Cieszy cię rozmyślanie o wszystkim tym, co chciałabyś robić z tobą, Wiktor.